Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nozak2810. To już jest pierwszy odcinek z Call of Duty Modern Warfare 3 na single playerze. Tak, w końcu mam ten pierwszy odcinek. Dobra. Teraz jesteśmy soapem, jedziemy na wózku. Ale nie wiem, czy zaraz nie będę musiał robić cięcia na wczytywanie gry. Bez nagrywania. Szybko mi się wczytuje, ale nie wiem, jak to będzie z nagrywaniem. <clears throat> No zobaczymy. Czekajcie. Sobie oglądajcie grę. Kurde, boję się, że jest głośno tak jest. Dobra. Tak. Znaczek Modern Warfare 3. Ech. To czuję, że to będzie dość fajna seria. Oczywiście nie przechodziłem całej gry. Więc wiecie. Trochę tam przeszedłem. Nawet całego aktu pierwszego nie przeszedłem. No, przy wczytywaniu mogą być takie ścinki. Tak, to dość długo to będzie się wczytywało.
What's the sit rep on New York?
No to ja może zrobię krótkie cięcie.
The Russian jamming rigs have neutralized our air support. RPG! Frost! Frost!
Czyli tak, pierwsza misja, czarny wtorek, czy coś w tym stylu.
Get switched on. We gotta move now!
W następnym odcinku możliwe, że już będzie spolszczenie. Poziom trudności jest to normalny. I to na razie wszystkie informacje. Tak mi się wydaje.
Jammer's 500 meters north. We'll leg it from here. Let's go!
Dobra, jedziemy z koksem. <clears throat> Tak, oczywiście detale minimalne. Wiecie, jakoś tam mój komputer nie jest specjalnie dobry i na tych minimalnych detalach z nagrywaniem sobie nie radzi. Coś dziwne.
Bo gdy normalnie gram na najwyższych detalach, chodzi mi tak w 35 FPS-ach, czyli tak o 10 FPS-ów więcej. Poczekajcie, bo mi coś tu nie pasuje nadal. Coś mi się wydaje, że jeszcze jest trochę za głośno. Dobra. Jak będzie za cicho, to potem podgłoszę. O! A czekajcie, <laughs> jeszcze jedna rzecz, sorry, ale będzie chyba... Aha, okej. Na Q to jest... Się przyzwyczaiłem do sterowania z Modern Warfare pierwszego, oczywiście. O, nice, ale nie, lepiej zostawię sobie to dodatkową broń, czyli takie coś, nie wiem, jak to się nazywa nawet. Fuck. A, to zrobimy tutaj bubę. I wjazd z granatnikiem. Nice. What the fuck, nie mogę trafić. Tak, bro, cel. Lol.
Hold your fire! That means don't shoot him, bitch. No shit.
Nice, gra jest naprawdę super. Teraz wybór. Kurde. Ciężko. Może wywalę trochę z tego. Nie wiem, czy to mi się ogólnie potem przyda. Chyba mi się nie przyda, z tego co pamiętam. To AK czy teraz P90? Chyba AK wolę. No, nice. Aha. Nie to. Wolę za to wiem. Dobra, sorry za takie małe rozmyślanie na samym początku, ale stwierdzam, że ta broń chyba będzie lepsza. M4? No, M4 będzie lepsza. Nie, M4 chyba nie. Z tego co mi się wydaje. Fuck. Aha. Okej, tutaj już bym się... A, fucking! Oh. What the fuck? Żal. Ale mi plec zrobi. Dupa. Nie bawię się. Chamy. Już se lepiej zostawię ten granat. Sorry sobie. Sprytniejszy byłem. Nie.
Fuck. Ja tu się z nim rozprawię. Patrzcie. Co? <laughs> Okej. Nie. Spieprzaj, dziadu. Fuck. O, a czy zniknęli? Chyba sobie zmienię jednak tą broń, skoro niczego tym nie mogę rozwalić. Can't destroy this vehicle. And this broń. Ej, od this gun, lol, od this broń. To weźcie sobie to w dupę, wsadźcie. Wsadźcie. <clears throat> Bo jakiś straszny bubel widzę. What the Nice. Aha, bo ja mam niżej. Dobra. Rozumiem, normalny poziom trudności. Muszę... O, dzisiaj w ogóle nie grałem, muszę wyczuć tą grę. What? Nie! O, myszka odjechała. Może coś z laserem się zabrudziło albo coś. Albo po prostu dlatego, że obrywałem Red Dot Sight. A, nie mogę tego celownika. No ale cóż, co poradzić. Już lepsze to niż tamto gówno. Albo... Wiecie? Może brudno było i dlatego. Myślałem, że jakaś broń tu leży. Dobra, otwieraj.
Voices alley behind the door. Frost, bust an
Aha, tak, no kurwa.
This route should take us back onto Broad Street.
Nice, mocniej. What?
Watch the windows and doors. Double check the shadows.
Ogień pada z nieba. Hu, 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 hu. O, no, nice. Tym to ja mogę walczyć teraz. Dobra.
Shooters in the store below. Switch off.
Myślę, że będę tak nakręcał po dwie misje i sądzę, że starczy. Spokojnie, dobra. Łapcie główki. Chciałem powiedzieć, nie wiem, czy to mądry pomysł chodzić tam na dół. No i spadłem przez przypadek. Dobra, może nie mam tą granata rzeczywiście. Ho, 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 ho.
Ostatni błysko... Nie! Ja przez przypadek mi się wyrzucił. Miałam już błyskowy. No nic. Tak będę strzelał seriami, ponieważ wydaje mi się, że to nie opłaca się tak cały czas strzelać, jak i tak nie ma. No, praktycznie zerowa celność jest wtedy. Dobra, no nic. Gdzie teraz to było? O lol. No, ulicą idziemy. Spoczko. Pomyliło mi się, bo jest też taka dość podobna lokacja jedna. Fuck. Nie! Nie! Okej. Widziałem, ale zablokowałem się. No i no. Gdzie to? O. Okej. Może teraz zrobimy taki my. I tak będziemy ich cisnąć tutaj w ten sposób. Picze. Obojętnie gdzie nie będę, to i tak będą we mnie pakowali granatami. Aj. Ale gościu miałeś farta. Bo ja nie miałem cela raczej. No, zarazem to i tak. Snajper? No się tam wydawało. Nie, wydawało mi się, że coś się tam poruszyło i tak. Aha, dobra, widzę, widzę. No ten się tam skitrał. Główka. What the fuck? Giń. Jakaś mata. Myślę, że mnie zabije. O nie, teraz by się to coś przydało. Ten granatnik, czy co to tam. A mi zaczęło jakoś ciąć dziwnie. Czekajcie. Chyba znowu myszka. Cały czas mam nie wiem. Ja! Okej.
No, jest dużo tu. Może się przejdę gdzieś bliżej. Ło! O, nie! O, ale mi dupsko uratowali. Nice. No tego mam. O, granaty. Dzięki, wszystko. Ładnie, pięknie jest teraz. Możemy grać spokojnie. Fuck. Wytyfy. Tak. Strzela, żeby nie było. Dobra, moja i very, very mądrość. O, dobra. Lol, nagranie od razu 0 skilla. Już myślałem, że jeszcze to przeżyję. Chyba go się trafiłem, ale nie jestem pewien. Myślałem, że nasz a to traf tam tak prędko nie zginie pewnie. A, dobra, nice. Co tu mamy? Wow, co to było? Oho, 40 FPS-ów, 45 było. Uhuhu, żeby tak cały czas chodziło. O, albo przynajmniej te 25 stałe, żeby było, a nie żeby czasami spadało. Lol. O, 40 znowu było. Nice. Dobra. No jest tutaj sobie do sterowania pościągamy. Gdzie? Szmato. Seria z Black Opsa 2 już raczej na pewno się nie pojawi, ale gdy wyjdzie właśnie taka, że tak powiem, modyfikacja. O, lol, nie pamiętam, jak to się nazywało.
I tak jakby to jest... To dodaje multiplayer i zarazem to jest takie jakby... Jak Optifine do Minecrafta jest, to to jest taki jakby Optifine do MW3 3 na przykład. To ja mam takie coś wgrane. No i dzięki temu z jakąś tam płynnością mogę to nagrywać. Och, się przestraszyłem. Na pewno byłoby dużo gorzej, gdybym nie miał tego, bo jak tego nie miałem, gra mi się po prostu wyłączała na najniższych jakich się dało. Fuck, get the fuck! Ziom. Ratuj. Ej, nie ma tutaj... Ej, no, czemu tutaj nie ma takiej funkcji z Black Opsa? Jak biegniemy, klikamy Ctrl, gościu nam się tak fajnie rzuca. To jest epickie. Mogli to dodać. Było to w Black Opsie, w MW3 nie dodali. I teraz znowu w Black Opsie dwójce jest. Oglądałem gameplaye takie różne. I widziałem, że pewna osoba to zrobiła. Już nie pamiętam w sumie, która to była. Bo kilka osób oglądałem. Jo! Się straszyłem. Kilka osób oglądałem, które nagrywały właśnie tego Black Opsa dwójkę. Ziom. No, tu i tak więcej omo mam, więc... O, dobra. Tak, piękna lokacja. Znaczy piękna. Ładna, fajnie zrobiony budyneczek. O, tu wiem, potem będzie masakra. Nie wiem, czy tu mnie czasami aż nie będzie cięło. Jeszcze bardziej niż mnie do tej pory. Fucking. <clears throat> Okej. Się tam skitrał. Dobra, już nie żyje. O. Na chwileczkę weźmiemy, pożyczę. Chyba się gościu nie obrazi. Dość lubię shotguny, wam powiem. Może niekoniecznie z pasa, ale ogólnie shotguny lubię. Fa. Jo! Nie! Fucking. Nie, psy szczekają. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale szczekają mi dziady jedne.
Lepiej się położę, bo zginę. Zaraz. Zmienię broń. Coś mi się tym lepiej strzela niż AK. Ogólnie mi się wydaje, że AK nie jest jakąś tam super ekstra najlepszą bronią na singlu. Ale na multi to wiem, że kozaczy jest jedną z najlepszych. W sumie ta misja, z tego co widzę, jest dość długa, to sądzę, że ta jedna pierwsza wystarczy. O, ścięło. I kolejny odcinek będzie to już kolejna misja. Dobra, tutaj wiem, że będą predatory, to się od razu tutaj skitram. Wiem, że tutaj jest dość dobra kampa. Czekajcie, czy tutaj będą? Nie jestem pewien. What the fuck. Będę musiał sobie taką broń sprawić na multi. Teraz sobie zapiszę nazwę, bo nie znam na pamięć. Będę nią koksił, żeby dostawać celowniki takie różne. I będzie się fajnie grało. Dobra, mogę już Predatora sobie walnąć. Czwóreczka. No dobra, tutaj gdzieś powinien być samolot, znaczy helikopter, ale nie widzę go jak na razie. Więc walniemy sobie... No teraz! Lol. Serio. Mhm, okej, widzę. Tylko mnie odleć czasami, ptaszku. Dobra. Jeszcze. Nie mogę teraz. Aha, dobra, okej. To tutaj jest już koniec misji, więc żegnam się z wami. Nie, lol, jeszcze nie koniec, sorry. Już chciałem tutaj zakończyć. No to jedziemy. I buba. Siejemy Mordor. Je, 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 je. Nie umiem śpiewać, ale może będzie karaoke party. Ha, ha, ha. Nie wykluczam takiej opcji. Przecież już na karaoke party nie śpiewam od dość długiego czasu. Jakoś mi się znudziło. Fuck. Ale może nawet będzie taka seria. Dobra, gonimy frajeryżyn. No, gdzie mi uciekasz? What the fuck? Skąd on się tu wziął? Ja pierwszy, ja pierwszy! Będę.
Nice, lubię tą misję. Ogólnie lubię tą grę.
Keep scanning your sectors.
Są zwolennicy BF-a trójki, ale <laughs> gdyż mi BF trójka nie odpali, nawet próbowałem, no to wolę MW3 jak na razie. Chociaż gdybym miał wybierać, to bym wolał tego BF-a. Nie obraźcie się, zwolennicy MW3. No po prostu mam to MW3, pograłem sobie. Bardzo mi się podoba gra, ale w sumie w BF-a trójkę też bym chciał pograć. Tylko tyle, że to bym musiał usiąść na Xboxa, bo na PC to bym na stówę nie odpali. O, no. O! Nie wiem, co się w ogóle stało. Nice, ale spadek FPS-ów, what the fuck, abym mordę beczką dostał. Czy to będzie kraksa, czy nie będzie? Bo już nie pamiętam. What the fuck, czemu strzeliłeś? Sam. Nie wiem, to już jest koniec? O ja, nie sprawdziłem, co to była za broń.
Roger, 01. The skies are clear.
Dobra, to już jest koniec tej misji. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. No i widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.